Cześć, dzisiaj bardzo fajna pogoda, więc wybrałem się na spacer, żeby poszukać przykładów cisów. No i znalazłem. Takim motywem przewodnim tego odcinka będzie cis na żywopłot. Muszę przyznać, że tutaj znalazłem chyba taki najfajniejszy przykład tego żywopłotu, ponieważ on jest tak bardzo fajnie, równiutko przycięty. Co prawda tutaj troszkę zima zrobiła szkody właśnie na tym egzemplarzu, ale widzicie, że bardzo fajnie on się prezentuje, okalając cały ten teren, który tutaj jest, właśnie takim fajnym zimozielonym żywopłotem. Jest on chyba niedawno przycięty, ponieważ czubki tu są bardzo równiutkie. Także ten przykład idealnie obrazuje, jak cis fajnie nadaje się na formowany żywopłot. Jest to bardzo odporna roślina, może rosnąć w pełnym słonku, cień również jej nie zaszkodzi. Nasze polskie mrozy jej na pewno nie zabiją. No i myślę, że warto zastosować cis jako żywopłot. Ale rozpocznę może od jego, moim zdaniem, największej wady. Jestem w tej chwili na mojej działeczce i ja również muszę się pochwalić, mam egzemplarz cisu. Zobaczcie. Teraz mi nie uwierzycie. To jest około 6-sezonowa sadzonka. Właśnie takiego cisu ukorzeniona z patyczka. Zobaczcie. W tym samym czasie tutaj umieściłem te choiny. I zobaczcie, jak ona porosła. Tam jeszcze z tyłu jest jedna. W tym samym czasie umieściłem właśnie na tej rabacie i popatrzcie, jak wygląda cis. Bardzo wolno się ukorzenia z takiego 10-centymetrowego patyczka. Później bardzo wolno rośnie, kaprysząc, bo raz jest ładny, raz jest brzydki. Dlatego myślę, że to jest jego największa wada. Dlatego jeśli już decydujemy się na żywopłot z cisu, warto kupić już takie większe, około półmetrowe sadzonki w donicach dobrze ukorzenione. No i możemy sobie wtedy fajnie posadzić taki dosyć gęsty żywopłot, tak jak tutaj widzicie. No i on wtedy będzie rósł nieco szybciej, z tym, że musimy go przycinać.
Najfajniejszą, myślę, odmianą właśnie takiego cisu jest odmiana kolumnowa. Tutaj widać przykłady właśnie takich pionowo rosnących do góry cisów. Jeśli chcemy mieć zwarty żywopłot, musimy je posadzić bardzo gęsto, no ale tutaj chyba nie o to chodzi, bo chodzi o to, żeby wyeksponować właśnie takie fajne kolumienki, które rosną sobie pionowo do góry i ma to bardzo fajny, daje to bardzo fajny efekt w postaci, tak jak tutaj widzicie, takiego płotku właśnie z cisa odmiany kolumnowej. Cis ma dosyć dużo tych odmian, także jeśli chcecie sobie w swoim ogródku zaaranżować właśnie cisa, no to na pewno poczytacie o wielu odmianach. Tutaj również odmiana taka kolumnowa. Zobaczcie, w takiej kupce rosną sobie trzy egzemplarze cisu. Tutaj jeszcze brakuje jednego i powstałby taki kwadracik, ale te trzy również całkiem fajnie wyglądają. No i jest to przykład, że można sobie również cisa zasadzić właśnie w takiej aranżacji. Gdzieś tutaj obok siebie takie trzy egzemplarze i również będzie to fajnie wyglądało w naszych ogródkach czy na naszych rabatkach. A tutaj jeszcze przykład o wiele wyższego żywopłotu z cisa. No, ma on już tutaj ponad, chyba już będzie miał koło 3 metrów. I widzicie, że również można uformować dosyć wysoką ścianę z cisa. Podejdę może tutaj bliżej. I widać, że ten jest fajnie się prezentuje, puszcza nowe tutaj odrosty. No i widać, że się przyjął i fajnie rośnie. Nie ma takich tych igiełek brązowych, tak jak widzieliście na początku. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że niektóre mają, niektóre nie. Być może to zależy od warunków glebowych, ale nie jestem pewien. Tutaj przejdę jeszcze na drugą stronę tego żywopłotu. Tu jest już troszkę gorzej. No, jakieś badyle tu wyrastają. Tutaj ma jakby mniej tych wszystkich igiełek, ale również ciekawie to wygląda.
To jest taka strona wschodnia, więc być może od strony wschodniej trochę gorzej to wygląda. No i tutaj jeszcze raz rzut oka na cis, taki ten wysoki. Cisy również sobie można fajnie przycinać i formować w różne figury geometryczne. Tutaj akurat jest cis uformowany w kulę i też całkiem sympatycznie to wygląda. Tutaj akurat w jakimś żwirku to sobie wszystko rośnie, ale tak jak mówiłem, cis to bardzo odporna roślina, więc jak widać w takiej żwirkowej jakby glebie też sobie radzi spokojnie. No i tutaj jeszcze przykład cisu, który jest powiedzmy uformowany na taki prostokąt. I jak widać spokojnie można sobie ten krzew również formować w takie figury geometryczne. Dosyć fajnie to wygląda. Podejdę bliżej. Widać, że również ma nowe odrosty. No dobrze, to tyle o formowanych. No i na sam koniec pokażę Wam cisa, który jest taki nieregularny, nieprzycinany, rozrósł się już dosyć mocno i można powiedzieć, że zdziczał. No i wygląda już jak takie drzewo, dosyć spore, ale być może jeszcze tutaj na samym dole troszkę się rozkrzewi i będzie tworzył taką zwartą kolumnę. Dzięki śliczne za oglądanie i do następnego odcinka. Hej!